Janek miał łącznie osiemdziesiąt cztery piłeczki, z których każda była w jednym z trzech kolorów, czerwonym, zielonym lub niebieskim. Liczby piłeczek z czerwonych, zielonych i niebieskich są odpowiednio kolejnymi liczbami podzielonymi przez siedem. Janek rozdzielił wszystkie piłeczki na siedem identycznych zestawów, przy czym w każdym z nich znalazły się piłeczki w trzech kolorach. Oblicz, ile piłeczek czerwonych, ile zielonych, a ile niebieskich było w jednym zestawie. Na początku musimy się dowiedzieć, ile w ogóle tych piłeczek czerwonych, zielonych i niebieskich jest, abyśmy mogli, mogli później potem rozdzielić to na te poszczególne zestawy. Skoro ilość tych danych liczb piłeczek czerwonych, zielonych i tak dalej jest odpowiednio wyrażona liczbami podzielnymi przez siedem, nie możemy tutaj założyć, że na przykład to jest siedem, czternaście i tak dalej, bo nie wiemy, jakie to są liczby. Musimy tutaj wprowadzić sobie wartość jakąś e, liczby niewiadomej, czyli wartość n. Co to będzie ta wartość n? Wartość n to będzie po prostu liczba, która będzie liczbą naturalną. Do czego ona nam będzie tutaj potrzebna? Zapiszemy w tej sytuacji, jeśli przemnożymy siedem razy n, dowolną liczbę naturalną, załóżmy tutaj będzie jedynka, dwójka, trójka, to za każdym razem otrzymamy w tej sytuacji liczbę podzielną przez, e, przez siedem. Tak? I w tej sytuacji to będzie pierwsza nasza liczba podzielna przez siedem, czyli to będzie liczba tych czerwonych. Kolejna liczba, która będzie podzielna przez siedem, czyli zaraz występująca po niej, to będzie wartość wynosząca się nam siedem n plus siedem. Jak dodamy do tej siedem, to znajdziemy o liczbę większą. Na przykład siedem razy jeden to mamy w tej sytuacji siedem, dodać siedem to jest czternaście, czyli kolejną za nim będzie w tej sytuacji czternaście. I to jest liczba tutaj tych um, piłeczek, które mamy w tej sytuacji um, wynosząca nam zielonych, tak, czyli zielona. Natomiast jeśli chodzi o wartość jeszcze niebieskich, no to kolejną tą liczbę, czyli siedem n plus i kolejna liczba, która będzie nam następowała potem, no to musimy dodać już plus czternaście. I to będzie liczba tych niebieskich. I teraz, skoro wiemy, że łączna liczba to jest osiemdziesiąt cztery, to możemy zapisać równanie siedem n plus siedem n plus siedem plus siedem n plus czternaście. To wszystko będzie nam wynosiło w tej sytuacji osiemdziesiąt cztery. Te wartości n możemy dodać ze sobą po jednej stronie, czyli mamy wtedy dwadzieścia jeden n, siedem i czternaście przenieść na drugą stronę i jak przeniesiemy na drugą stronę, to musimy odjąć siedem, dodać czternaście to jest dwadzieścia jeden, osiemdziesiąt cztery odjąć dwadzieścia jeden to mamy sześćdziesiąt trzy. Podzielimy to na dwadzieścia jeden i w tej sytuacji otrzymujemy, że n to jest równe trzy. Co za tym idzie, możemy sobie teraz już na spokojnie wyliczyć, że liczba czerwonych będzie nam wynosiła siedem razy trzy, czyli dwadzieścia jeden. Liczba zielonych będzie nam wynosiła siedem razy trzy plus siedem, czyli będzie nam wynosiła dwadzieścia osiem. Natomiast liczba niebieskich siedem razy trzy plus czternaście, czyli będzie nam wynosiła w tej sytuacji trzydzieści pięć. No i teraz skoro chcemy rozdzielić na siedem identycznych zestawów, to musimy po prostu podzielić je porówno. Czyli w tej sytuacji dwadzieścia jeden podzielimy na siedem i otrzymamy wtedy wartość wynoszącą nam trzy, czyli w każdym zestawie będą po trzy te piłeczki czerwone, czyli tutaj jest liczba czerwonych. Później podzielimy dwadzieścia osiem, podzielimy na siedem i w tej sytuacji otrzymujemy, że to będą cztery, czyli liczba tych zielonych.
I tak samo też zrobimy z tym pole kolejnym, czyli trzydzieści pięć podzielimy na siedem i tych e, niebieskich będzie po prostu w każdym zestawie po pięć. No i taka też będzie odpowiedź do tego zadania, że będziemy mieć stosunkowo trzy e, tutaj te piłeczki czerwone, cztery zielone i pięć niebieskich. Zapraszam do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco oraz pozostawienie łapki lub komentarza, jeśli materiał Ci pomógł. Do zobaczenia wkrótce.